Siema widzowie, w dzisiejszym filmie będziemy jeździć na kole i wiele innych rzeczy. Dobra, zapraszam do mojego roweru, na którym dzisiaj będę jeździł. Tak, pewnie połowa was będzie wpisać w komentarzu, przecież to B'Twin, na takich się nic nie robi, to dziadostwo. Ale mój to jest wyjątkowy, dlatego musicie się przekonać i zapraszam do oglądania. Dobra, jeździmy na wheelie. Dobra. To tak, pierwszą najważniejszą zasadą jest, żeby mocno jakby wybić się z ziemi. O, i jakby coś takiego zrobić. I jeszcze plecami się jakby tak odpiąć. O. O. Akurat teraz hamulca nie użyłem, więc jak widzieliście, poleciałem do tyłu. O, zegnij słońca. Dobra. No więc pojedźmy sobie drugi raz. Może teraz mi wyjdzie lepiej. Z hamulcem. No, ja jestem też takim początkującym, jakieś tam parę tygodni jeżdżę, więc jakiś tam najlepszy nie jestem. Teraz przechodzimy do skakania. Stop! Jak Wam się podobało, to zostawcie lajka i subika. Zapraszam do oglądania następnych filmów.